Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Crystal. No i ostatnio zakończyliśmy grę właśnie w Dragon's Den, czyli w Smoczej Grocie. No i tak, w międzyczasie próbowałem troszeczkę poszukać sobie Dragon Scale'a u dzikich Horsea, ale te 2% to bardzo mało, tym bardziej, że szanse na znalezienie Horsiego są małe, ale w sumie mając teraz już komplet HM-ów, myślę, że w sumie nie ma co się męczyć, tylko warto by było udać się w pewne inne miejsce, gdzie też ten przedmiot można znaleźć. Zajmij nas profesor Elm. Cześć Hawk. Mam coś dla ciebie. Czy możesz odwiedzić moje laboratorium? Do zobaczenia. Więc ciekawie, co to ma dla nas pan profesor. Zaraz tego się dowiem. W sumie Dratiniego mam też w drużynie, więc nim tam polecę, to może zróbmy troszeczkę jakiegoś porządku. Chociaż z drugiej strony ten Dratini może mi się przyda. Może mi się przyda ze względu na to, że on też może poznać ruch Waterfall. No i dodatkowo właśnie zna ten Extreme Speed, którego normalnie Dratini by nie znał. Tak więc na tym polega wyjątkowość tego Poxa. Dobra, więc czemu by nie dać mu tego Waterfalla? Myślę, że będzie lepszy aniżeli Rob na przykład. No i dzięki technice Waterfall będziemy mogli, że tak powiem, podpływać pod wodospady. Zbyt wielu tych wodospadów nie ma, więc taki jakiś piąty Pokemon, który to będzie, czy tam w sensie szósty dodatkowy, który będzie to znał, myślę, będzie spoko pomysłem. Dobra, wywalę w Ropa, bo ten atak jest beznadziejny. No i mamy Waterfalla, więc teraz z pomocą Dratiniego będziemy mogli podpływać pod wodospady. To jest śmieszne, że płyniemy na jednym poksie, a pod wodospadem podpływamy na drugim. Tak też to działa. Dobra, więc nim profesor Elm, to udajmy się, może być Mahogany, na górę Mortar, bo właśnie tam można znaleźć ów poszukiwany przeze mnie przedmiot. Właśnie mając też technikę właśnie wodospadu. Dobra, tak więc idziemy. W sumie te aprikorny tutaj też okoliczne kuszą, ale na razie się będę musiał obejść bez tego. W zasadzie to jeszcze... Czy ja mam jakiegoś repela? Fajnie by było, jakbym miał, ale obstawiam, że pewnie nie. No oczywiście, bo po co? A, jeszcze mam trochę przedmiotów w torbie. To jeszcze można by zrobić troszkę z tym porządku, bo nie będę miał miejsca przecież na nowe rzeczy. Jak zwykle totalnie nieogarnięty. No ale nie ruszałem się właśnie z Dragon's Den ze względu na to, że był ten telefon. Także chciałem jeszcze go odbyć na wizji. Dobra, Dragon Fang. Smoczych ataków póki co żaden z moich Pokemonów nie ma, znaczy Horse, Seadra ma <laughs> Twistera. No ale to, że tak powiem, raczej nędzny atak. No dobra, może jakoś przeżyję bez tego Repela. Bo tak naprawdę tutaj będzie sporo poksów do pokonania, że tak powiem.
Dobra, korci Apricorn, ale na razie muszę go sobie odpuścić. Dobra, i teraz tak, musimy przepłynąć się tutaj. I teraz mając technikę właśnie wodospadu, możemy podpływać pod wodospady. Tak więc Dratini wciągnie Sidrę, może tak to jakoś dałoby się zobrazować. No i jesteśmy na górze. Marillo. Marillo już mam, więc nie będzie mnie potrzebny. Także szybki horny tak. I po Marillo. W sumie 307 poziom, ale wcale to jest jakieś wygórowane. W sumie tylko tam kojarzę, że miała chyba na 38. Dobra. Więc tak, tu możemy opłynąć skałę jakąś dookoła. W zasadzie nie pamiętam, jak to wyglądało w tej jaskini wszystko. Jak do poszczególnych rzeczy przejść. Tak więc będzie to miejsce dość zagadkowe. Też dla mnie. Dobra. Goldinko. Goldingo pokonana. Dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Czy tu gdzieś dopłynę? Oczywiście, że nie. Jakieś przedmioty? Też nie. No dobra, tu można przybić do brzegu, ale mnie jeszcze interesuje tamta strona, bo może tam coś być. Dobra, kolejny poks na wodzie. W sumie są aż trzy opcje. Marill, Seaking i Goldeen. Dobra, Marillo. Kosimy kolejnego. No dobra, co więcej. Też donikąd tędy nie dopłynę, też tutaj nic nie ma. Więc kroki na marne. I czas przede wszystkim. O, jest Seaking. No to będzie w miarę ekspiodajne w sumie. Jeszcze pytanie, który ma poziom 20. Myślę, że Hornet tak też raczej go załatwi. Jedziesz across. W sumie delikatnie przekpić dobrze by było, bo moje poksy nie mają jakichś szczególnie wysokich poziomów. Dobra, 38 dla Heracross. No i ile mamy? 113 w ataku, bardzo ładnie. No dobra, to teraz tak, szybka zmiana w drużynie i jeszcze Sidra nie ma poziomu. A Sidra w sumie będzie całkiem dobrym wyborem na okolicę tutejszą, bo tu zaraz za momencik będą też i kamienne poksy. Dobra, więc jesteśmy w nowej części, w której jeszcze nie byłem. Trochę mi się... A, ja tutaj miejsce w drużynie powinienem jeszcze mieć. O kurde. No i muszę się wracać. No nie. Dlaczego muszę mieć miejsce w drużynie? Haha, to dlatego między innymi, że... Tu do zgarnięcia pewien Pokemon będzie. Dobrze, że jeszcze za głęboko nie zaszedłem. Znaczy, mam nadzieję, że teraz będzie do zdobycia.
Dobra, uciekł. Dobra, i to już Repela bym może gdzieś kupił, bo to już zaczyna mnie też męczyć. Te co krok to poksy. Ogólnie nowych Pokemonów w tej jaskini raczej nie uraczymy. Co najwyżej będzie to wyższe formy typu Golbat i Graveler. Nie wiem, jak jeszcze Machoke. W sumie Machoke'a mógłbym złapać, ale Machoke'a to i w innych miejscach mógłbym złapać. Dobra, więc muszę polecieć jednak do... Znaczy w sumie to zależy, bo z jednej strony dobrze było polecieć do Blackthorn. Dobra, więc 5 minut nagrania w plecy. No ale dobra, trudno. Aha, do boksu to odeślę właśnie Fearowa, którego będę jeszcze potrzebował. Także tak. Dobra, Repela poproszę. Czy jest Max Repel? Jest Max Repel. Dobra, wezmę z dychu. Myślę, że to powinno wystarczyć. Tak więc tą jaskinię teraz na szybciora ogarniemy. Dobra, i teraz Fly. Może być Mahogany. Dobra, czyli tak, bez kompletnej... Czyli tak w sumie drużyna jest dość niekompletna. Ale będzie jeszcze bardziej niekompletna. Dobra, i Fearow. Na razie ciebie odeślę do boksu. Myślę... A, mam Quagsira. To Quagsire mi jest niepotrzebny. Zaraz, to czego ja nie mam co? A, Bayleefa odesłałem. Dobra, ale to Bayleef... A czy tego Meganiuma znaczy się. Dobra, to Meganiuma w sumie mogę bardziej chcieć niż Fearowa. Do tego Fearowa odeślemy. O, i tak będzie gites. Tak myślę. Dobra, także idziemy. Bez flya teraz. Biednie trochę, ale dobra. Myślę, że damy radę. Tak więc z powrotem na górę Mortar. Raczej do góry Mortar. Na razie tu nie będę używał Repela, bo tu jeszcze szkoda. Dopiero jak zrobimy pierwszy krok w jaskini. A jednak jeszcze mnie coś tu napadło. No ale dobra. Dalej będzie parę kroków spokoju. 24 poziom. Wysoki dość. Chociaż Seadra w sumie jakby tam z level wbić, to nie byłoby źle, ale no, zwłaszcza w wodnych Pokemonach to raczej będzie ciężki temat. Dobra, szybko, Max Repel. Dobra, i tego Max Repela to ja sobie gdzieś może wyżej bym wrzucił. Tak, żeby to było w miarę blisko później wejść. Zaraz, czy ja dobrze to poprzesuwałem? No oczywiście, że nie. Dobra, tak zrobimy. O, jest Max Repel na trzeciej pozycji, czwartej w torbie. Możemy cisnąć. Dobra, więc tak, najpierw Seadra. Dobra, jeszcze na 100% się upewnimy. Mam miejsce w drużynie, mam miejsce w drużynie. Dobra, to tego jeszcze Dragonite, Dratiniego znaczy się przesuniemy. Czy już mogę? Mogę. Dobra, Dratini wciąga Seadrę. I możemy iść głębiej. Dobra, jesteśmy w jaskini. Tu mamy zapewne jakiegoś trenera.
Yo, Markus! Nie jestem Markus, wybacz. Chociaż ciekawe jakby było, gdyby nasza postać miała tak na imię, ale dobra. Hugh chce mi się bić, super nerd, który chce od walki... O kurczę, Sidrę. Ja też wysłałem walki Sidrę i to na niższym poziomie. I to dwa poziomy niżej. Dobra, to trochę średnio wygląda. Dobra, lećmy Ganium. Zastanawiam się, jakie tutaj dzikie Pokemony występowały, w sensie na jakich poziomach, bo w sumie tego do końca nie pamiętam. Smoke Screen. Ależ fart, że to nie trafiło. Dobra, z mojej strony Razor Leaf. Dobra, to myślę podziała na tyle dobrze, że wykończy. Ależ oczywiście, że tak. Dobra, więc wygrywamy to po 600 expa. No i dobra. Hugh pokonany. Wybacz, mój błąd. Dobra, ale przedmiotu tu nie ma. Dobra, pójdźmy w lewo może. Nie mam pojęcia, w którą stronę tu się idzie. Dobra, tu coś jest i czy to jest to, czego ja chcę? Nie, to jest Rare Candy. Znaczy, też mogę chcieć, nie, dobre Rare Candy nie jest złe, natomiast to nie jest to, czego szukałem. Po co tutaj głównie jestem. Dobra, trzeba iść w tę stronę jednak. Będzie tutaj sporo takich miejsc, gdzie trzeba trochę pochodzić, trochę popłynąć. Będą też zeskoki. No właśnie. Dobra, ale na razie jeszcze chcę zobaczyć tutaj. Więc to tak wygląda. Dobra, Max Potion. Dobra, żadnych ukrytych itemków w zasięgu działania item findera. Dobra, jak to fajnie i spokojnie, jak tak dzikie poksy nie atakują. Dobra, podpłyńmy jeszcze trochę. Też nic. No dobra, teraz tak, trzeba przejść tu. Dalej nic. Dobra, teraz trzeba będzie przepłynąć kawałek znowu tu. I tak ta wspinaczka wyglądać będzie. Dobra, tu coś jest i być może to będzie to, po co tutaj jestem. TM40, więc to nie jest to, a podobno to coś tutaj jest. Dobra, TM40, co on zawiera? W sumie na samym dole byłem, więc będzie blisko. Defense Curl! Serio to jest w TM-ie? Znaczy ten atak może robić combo z rolloutem, ale to nie jest aż tak dobre combo.
Dobra, płyniemy bądź co bądź dalej. Dobra, i tu coś jeszcze jest. I Escape Rope. To też nie jest to, czego szukam. A mi się już opcje kończą. Ale z drugiej strony dobrze jest ten Escape Rope, to można będzie stąd wyjść w miarę sprawnie. Dobra, Ripple się skończył. Ale to może na chwilę i dobrze, bo ja będę chciał zobaczyć, co tu występuje. Może coś nowego chyba nie. Ewentualnie właśnie ten Machoke. Dobra, Geodude. Na poziomie 31. Ale poziom. Dobra, surf. W sumie to jeszcze jedna ścieżka jest do ogarnięcia i tą ścieżką też przejdziemy. I może nawet jeszcze trochę w dzisiejszym odcinku. Natomiast raczej nie po całości. Ale dobra, tutaj widzę poziomy są no chyba najwyższe w całym Johto. Z wyjątkiem może jednego wyjątkowego miejsca. Jest Dragon Scale! Właśnie tego chciałem. Dragon Scale to jest właśnie przedmiot, który może nam przysłużyć się do ewolucji Seadry w Kingdrę. Z tym, że Seadra musi go nie dość, że trzymać, to jeszcze trzeba Seadrę wymienić. No, takie jest działanie tego itemka. Dobra, nic więcej tutaj nie ma. Dobra, tam na dole coś jest, ale tam na dół to ja sobie przejdę za momencik. Dobra. <clears throat> Jest rano, więc trochę jeszcze pochrząkam, natomiast Graveler, poziom 31. O nie! Twister. Ojej, jak to się zdetonuje, to będzie bida. A ja chciałem użyć Surfa. A może Flinch? Flinch? Dobra, Harden. To dobrze jest. No to Aurora Beam na dobicie. Też będzie dobry. No i fajno jest. Dobra, wygraliśmy. No to teraz tak, pójdźmy jeszcze w tę stronę. I tu można zejść na dół. O, to w sumie jest dosyć pokomplikowana ta... Dobra, ale jest Machoke. Tego poksa chciałem tutaj złapać przede wszystkim. Jest to wyższa forma Machopa oczywiście. No i zobaczmy, czy przetrwa mojego surfa. Uff, to w sumie będzie łażenia, łażenia jeszcze w tej jaskini. Może bym się wrócił po tamten przedmiot, bo chyba tam się później da jakoś inaczej zejść, żeby wyjść środkowym wyjściem. Ale expy lecą też konkretne. No i fałki do ataku, których do końca w sumie nie chcę. A, to można przepłynąć. Dobra, już myślałem, że będę musiał się wracać jakoś mocno, ale jednak nie. Dobra, tu jeszcze mamy Elixir. W zasadzie zastanawiam się też, co na wodzie tu żyje, ale raczej chyba nic, czego nie spotkalibyśmy do tej pory. No dobra, możemy popróbować jeszcze sobie przez momencik popływać. Ale nie wydaje mi się, żeby tu coś nowego było.
Co najwyżej może na jakimś przyzwoitszym poziomie. Nie wiem, Marill na 30. <laughs> Zresztą on w sumie wcześniej ewoluuje, myślę chyba przed 30, 28, 7 poziom, coś takiego. Choć mogę się mylić. Dobra, nic mi się nie trafiło. Idziemy jeszcze niżej. I teraz tak, w sumie to ja jestem na tej części, gdzie ja mogłem być wcześniej. W sensie na niższym poziomie, tak, bo już nas tutaj Zubat dopada. Także no. Dobra, więc nie, pak nie, tylko pak zaraz. Bo teraz faktycznie będę chciał Repela. No jesteśmy w sumie we wcześniej niedostępnej części. Znaczy, może części dostępnej, ale w niedostępnej... Tak, w części niedostępnej części, o. Tak można by to podsumować. Dobra, to mam Iron, czyli dodatkowe fałki do defensa. Natomiast tak, co mamy tutaj? W sumie interesująca jest tamta drabinka. No ale dobra. Pójdźmy jeszcze w tę stronę. Dobra, i tu będzie można zejść. Dobra, co my tu mamy? Max Revive. W sumie nie wiem, czy ja dobrze idę, czy nie będę musiał się zawrócić zaraz. Ale to się okaże. Tak słuchając tej muzyczki jeszcze kojarzy mi się właśnie Rings of Alf i tam jeszcze jest jedna układanka do ułożenia. Coś też mi się tak przypomina. Dobra, i tu mamy znowu zejście na dół. Dobra, i tu coś jest. I to pewnie coś jest tu. Max Revive, kolejny. W lidze mogą się przydać, chociaż nie muszą. Dobra, a jesteśmy w części i tu mamy po prostu wyjście stąd, dobra. A i tu też mamy kogoś. I ten ktoś jest dosyć istotny. Hej! Jestem królem karate. Trenuję tutaj w samotności i ciemności. A ty zawalczysz ze mną. Ło! Dobra, więc jedziemy w walkę z Karate Kingiem Kyo, czarny pas, jest z walki on Hitmonlee. Pokemona kopiącego, typu walczącego, poziom 34. Kurczę, ten wcześniej miał silniejsze Pokemony. Dobra, surf z mojej strony. I Kingdra zmywa Hitmonlee jednym ciosem. No, nie. Dobra, High Jump Kick. Silny wykop. W sumie nie wiem, czy walczyliśmy już z Hitmonlee gdzieś kiedyś. W każdym razie High Jump Kick, gdyby nie trafił, to zadałby obrażenia Pokemonowi, którego używa. Tak więc taki ryzykowny cios, bo tym bardziej, że nie ma 100% celności. Jest jeszcze słabsza wersja Jump Kick, która ma trochę wyższą celność, ale efekt ten sam. No i niższą siłę. Dobra, i Hitmonchan. Pokemon pięściarz z kolei.
Dobra, Hitmonchana na pewno nie zmyje jednym ciosem, bo Hitmonchan jest dosyć defensywny. Chociaż widzę, że ten atak całkiem nieźle zadziałał. Fire Punch totalnie bez sensu, bo jest to atak ognisty. Mógł użyć Thunder Punch, który byłby na pewno lepszy. Dobra, zmywamy w każdym bądź razie Hitmonchana. No i w ten to sposób wygrywamy walkę z Królem Karate. Q pokonany. Jestem pokonany. A, jestem totalnie pokonany. Moje treningi wciąż jeszcze nie są wystarczające. Ale przegrana to przegrana, przyznaję do tego. Jako dowód tego, że mnie pokonałeś, powierzę ci walczącego Pokemona, który jest bardzo rzadki. I dostaliśmy Tyrogue. Dobra, czy chcę mu dać imię? Niekoniecznie. Ten może ewoluować w silniejsze Pokemony, tak więc pracuj ciężko i trenuj. Żegnaj. Dobra, to samo mówi. Dobra, więc mamy kolejnego nowego Pokemona, jakim jest właśnie Tyrogue. I Tyrogue jest Pokemonem typu walczącego. Tyrogue jest niższą formą właśnie Hitmonchana, Hitmonlee i jeszcze jednego Pokemona, jakim jest Hitmontop. I w każdego z tych trzech Pokemonów on może ewoluować. Na początek zna on tylko Tackle i ma on równe statystyki atak z defensem, spec atak ze spec defensem, no i w sumie speed 12. I w sumie istotne jest, żeby miał wyrównane te statystyki ataku, jak i defensa. Dlaczego tak? Dlatego tak, że ten Pokemon ewoluuje w zależności od tych statystyk. Jeżeli ma wyższy atak, ewoluuje w Hitmonlee. Jeżeli ma wyższy defense, ewoluuje w Hitmonchana. A jeżeli ma równy atak z defensem, ewoluuje w Hitmontopa. I to jest najcięższe do osiągnięcia de facto, bo wbijając mu EV-ki, w zasadzie nie można mu wbijać raczej do ataku i defensa przed ewolucją, jeżeli chce mieć Hitmontopa. Choć i tak nie jest powiedziane, że on będzie tym Hitmontopem. No bo jakby nie było, tu wchodzi jeszcze sprawa IV-ek, tak, czyli indywidualnych predyspozycji. Może mieć lepsze predyspozycje do ataku, może mieć lepsze predyspozycje do defensa i osiągnięcie Hitmontopa w takim stanie jest dosyć trudne. No ale cóż, spróbujemy mimo wszystko, może uda mi się tego Hitmontopa zdobyć. Natomiast tak, jeśli chodzi jeszcze o Pokédex, zobaczmy, co on ciekawego powie na temat właśnie Tyrogue. Także tak, co my tu, gdzie my tu mamy? W sumie nie mam pojęcia, w którym miejscu Pokédexu on jest. Zaraz to się okaże. Dobra, to są jakieś walczące Pokemony. Dobra, mamy Tyrogue. Więc jest to Scuffle, cokolwiek to znaczy w każdym bądź razie.
Żeby jakby szlifować swoje walczące umiejętności, będzie wyzywał każdego. Ma on silnego ducha rywalizacji. No okej, więc mamy kolejnego nowego Poxa. Dobra, na razie nie będę jeszcze tutaj wychodził, przepychając tamten kamień, bo jeszcze tutaj mam coś niecoś do odkrycia. Plus jest jeszcze maczok do złapania. Dobra, przejdźmy więc tędy jeszcze. Zobaczmy, co mamy z tej strony. No, Max Repel z odzysku, bardzo ładnie. Dobra, tu też można sobie zeskoczyć. Dobra, Repel się skończył. To niedobrze, ja chcę użyć kolejnego. Dobra, tu jeszcze coś jest, więc warto było przyjść. Max Potion. No dobra. Więc mamy leczonko na Maxa. No i teraz pytanie, czy jak ja zeskoczę tutaj, to czy ja praktycznie wyjdę z tej jaskini? Wydaje mi się, że chyba tak. Ale może jeszcze nie. Oj, chyba jednak tak. Dobra, więc cóż. Chyba Machoka jednak tak łatwo nie pochwycę. Chociaż zaraz. Ale nie, ten kamień też mogłem tutaj przepchnąć. Zastanawiające, ale chyba tutaj już byłem wszędzie. Dobra, więc wygląda na to, że jaskinię mamy przeczesaną. No dobra, tak więc jaskinię mamy ogarniętą. No to teraz pozostaje mi jeszcze co? Rozchodzić Repela i zrobić porządek w drużynie, bo się troszeczkę porobiło zamieszania, a tak nie mam czym latać oczywiście, ale na szczęście jestem blisko Mahogany, więc możemy to sobie zrekompensować piechotką. Dobra, tak więc poogarniamy trochę drużyną. Nie wiem, czy ja mam miejsce w boksie jeszcze, ale mam nadzieję, że tak. Będę mógł sobie zdeponować Dratiniego, bo na razie nie będzie mi potrzebny, przynajmniej chwilowo. Dobra, mogę zdeponować jeszcze... Co ja tu mogę zdeponować jeszcze? Na razie może Tyrogue. Dobra, i teraz tak, zrobimy sobie withdraw i withdraw Fear O. Dobra, mam jedno miejsce w drużynie, ale na razie niech sobie jest. I tak, co ja chcę zrobić? Co ja chcę jeszcze załatwić? Chcę się jeszcze wrócić, bo trzeba aprikorny pozbierać, ale dobra. W zasadzie to jeszcze nie wiem, jak tam z miejscem w torbie. Ale może się zmieszczę, jeszcze Terror Candy mógłbym zdeponować. Dragon Scale na razie sobie zostawię w torbie, bo być może już w kolejnym odcinku będziemy Seadrę ewoluowali. Przynajmniej taki jest plan. O, jeszcze Iron w sumie mogę odesłać. Dobra, Iron Rare Candy. No i dobra.
To tak, aprikornowy obchód czas zacząć. Dawno tego nie było na odcinku. Dobra, Reaper się skończył i w sumie dobrze, bo nie jest mi już potrzebny. Dobra, tak więc spacerkiem jeszcze do miejsca, gdzie aprikorny rosną. A ileż ja już nie byłem czasu u Kurta, w sumie miałem troszkę przerwę znowu w kręceniu filmów. Tak obstawiam, że jest jakiś tydzień. Tak, z tydzień tam pokebole czekają na mnie na odbiór. Tak więc Meganium Cut i pozbierajmy to, co jest tutaj do pozbierania. Czyli aprikorn żółty, aprikorn zielony i aprikorn różowy. Akurat różowy jest spoko, bo łapanie Pokemonów płci przeciwnej jest nierzadkie raczej. Na pewno są większe szanse na to, niżeli na łapanie Pokemona, który ewoluuje przy pomocy kamienia księżycowego. Tak więc Love Balle są ok. Dobra. Goldeen. Dobra, uciek. I idziemy z powrotem do Ecruteak. Tylko tak, znowu sobie muszę odesłać przedmioty do kompa. W sensie aprikorny, bo mogę nie mieć miejsca na pobliskie trzy. Dobra, nie kompebila, tylko ten. Dobra, depozyt i aprikorny. Nawet nie pamiętam, jakie zleciłem Kurtowi do zrobienia. Jakie zleciłem, takie zleciłem, takie odbiorę. Ale pokeboli nigdy dość. Dobra, ścieżka 37. No i co my tu mamy jeszcze? Mamy czerwony Apricorn. Oczywiście jeszcze niebieski i czarny. No i pod domem Kurta biały. Dobra, możemy lecieć do Azalea. Dobra, chyba na więcej rzeczy już mi w dzisiejszym odcinku czasu nie wystarczy, więc na tym chyba poprzestaniemy. Dobra, nim zgarnę jeszcze biały aprikorn, to zobaczę, jakich mam najwięcej. I takich sobie zrobimy pokebole. Dobra, w sumie ja tu mam naprawdę dużo rzeczy pewnie w kompie. Ale tak, jeśli chodzi o aprikorny, białego mam aż 7 i to chyba jest ten najliczniejszy, więc sobie po prostu wezmę, zrobię fastballa. A, nie mam miejsca na nie, no świetnie. Dobra, no to tak, odsyłamy.
Dobra, to teraz dobrze wiedzieć, że mam zaledwie, znaczy jak przynajmniej zużyję te aprikorny, będę miał 3 wolne sloty tylko. Dobra, Thunderstone. Kompas też ma ograniczoną ilość slotów na przedmioty, tak więc na to też trzeba być ostrożnym, żeby nie przedobrzyć, bo nie będę miał gdzie rzeczy trzymać. Dobra, tu jeszcze jest 8 biały aprikorn. No i aż 8 fastballi Kurtowi zlecę. Sobie możemy nawet zlecić 99, to <laughs> nie ma problemu. On je zrobi. I to w ciągu jednego dnia. Fabryka po prostu. Dobra, co tam dostajemy? Lure bole. No to raczej takie średnio użyteczne, przynajmniej na razie. W sumie jak wybiorę się już do Kanto, to będzie więcej opcji na ich wykorzystanie. Dobra, panie, zrób mnie 8. Dobra, i tak, w kolejnym odcinku udamy się na tą ścieżkę na dół właśnie od miasta Mahogany. I tym się właśnie będziemy zajmować. Natomiast myślę, że w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Nie ma chyba już więcej sensu się tam, że tak powiem, zapuszczać na wędrówki. Tak więc dzisiaj troszkę krócej. No i cóż, moi drodzy, przypomnę, że też patroni są z odcinkami do przodu, tak więc jeżeli chcecie już być na przód w Kanto, to zachęcam do wsparcia w serwisie Patronite. No i też przypomnę, że jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, chcecie być materiałami na bieżąco, nie tylko z Pokemonów, ale też innych, to zachęcam. Oczywiście łapka w górę też mile widziana, komentarz jak najbardziej. Tak w dzisiejszym filmie to wszystko. Ja z wami się żegnam, do usłyszenia. Cześć!